Siemanko widzowie, z tej strony znowu ja, czyli BigAugust14 i zostawiliście dwa lajki pod poprzednim filmem, więc dzisiaj wysadzam 10 TNT, dzisiaj stawiam 10 TNT. Pamiętajcie, że za każde jeden like jest 5 TNT. Za sub jeden jest 10 TNT. To jakby coś jest od poprzedniego filmu, dlatego nie naliczam tych 16 subów. I ten. I jak to się nazywało? I jak to się nazywało? A za komentarz do 3 TNT. Ja jestem tutaj na mojej ćwiczeniarce, nie wiem, jak to nazwać. Piszcie w komentarzach, jak mogę to nazwać. I tak jak obiecałem, dzisiaj wysadzam 10 TNT. I piszcie, w jakim wymiarze to mam w ogóle wysadzać, bo ja tam nie mam pojęcia, gdzie byście chcieli, ale ja bym wysadzał to tu. Skąd tu się wziął grabelinium? Dobra, kij z tym. O, jeszcze ze smoka jest exp. Dziwne, że on nie zniknął. Myślałem, że exp znika. No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Uj! I pamiętajcie, że tutaj mamy jeszcze więcej tych rzeczy do tych treningów, to jakbym miał już dobrze mi szło. Tutaj sobie pogramy muzyczkę fajną. Wiem, słaba. A tego golda nadal nie przepaliłem, dziwne. Czas ich połowić. Ja tak wszystko mam, wszystko mam, tylko jedzonka nie mam.
Nie wiem, czy nie zrobić pieruch. O! No chronu, ale nie, nie będę robił. Ja to będę wszystko wysadzał na razie w endzie, dopóki nie dobijemy 1000 TNT. Na razie po 10 TNT. Następne będzie pewnie też 10, nie wiadomo. Wszystko zależy od was, pamiętajcie. Tyle, ile zostawicie łapek, subów. Tyle to będzie. Postaram się, daily będzie mniej więcej tak. Postaram się szybko zrobić daily, ale nie obiecuję, bo będzie mi ciężko trochę zrobić. Oj. Ze względu... O. Kozacka przynęta. Zobaczcie, widzowie. Zobaczcie, wyłowiłem złote jabłko. Jakim cudem? To tak się da? Elo, elo, jestem Squiddy Sigma. Brzydka ta woda. Ej, widzowie, już mi tak szybko takie coś leci. Pamiętajcie, że pod koniec wakacji mniej więcej będzie startował mój własny serwer. Mniej więcej pod koniec wakacji, nie wiem. Pewnie będzie miał IP kapibara.pl. Coś jeszcze. Będzie bardzo dużo customówek. O to się więc nie martwcie. Bo dużo osób mi kiedyś niedawno na prywatach z moich kolegów pytało, czy będzie na tym chociaż jakaś customówka. Owszem, będzie. Na razie sobie połowimy. Ja tu zrobię może jakieś fajne molo. Czekajcie, widzowie.
Kopię drewno. Ja cię, nie mam siekiery, będę musiał skombinować co siekierę nada. Ale to później, na razie to ścinam sobie to drzewo. Zrobimy sobie tu takie małe molo. Takie małe, skromne molo. A podczas tego, kiedy ja łowię, to możecie wbić sobie na... Powiem wam, że istnieje przecież coś takiego jak teraz was jak shortsy. Wbijajcie, bo widać, że mało osób wbija na moje shortsy. A tam na was czeka bardzo słodki chomiczek. To jest mój chomiczek, nazywa się Lola. Może zrobię jakieś fajne mini Squid Game dla niej. Nie wiem, różne rzeczy dla niej zrobię. Wymyślę nazwę dla tego Squid Game, ala. Oj. No i ten. No i ona się tam pobawi. Tam nie będzie żadnych kłujących rzeczy, żeby jej się nic nie stało. Będzie odpadać poprzez jakieś zepsucie czegoś lub coś, ale nie będzie, wiecie, jakoś krzywdzona lub ściskana przez coś. Będzie duża przestrzeń, żebyście się o to nie martwili. Może nawet niedługo nowy film wrzucę z Lolą. Może nawet niedługo, nie wiadomo. Może wrzucę nawet jutro lub dziś, nie wiadomo. A dzisiaj jest 06.02.2025 rok. Jest. Coś mi tu lata nad łbem. Co było? O, dzięki za błona. Pierwszy dropnął. Gdzie jest ten drugi?
Gdzie oni powinien... O, zablokował się, jak fajnie. Pamiętajcie, że takie survivale nie są takie łatwe do zrobienia, jakie ja mam już i ty. Ale sami możecie takie zrobić sobie. Łatwo jest zdobyć ogólnie takie ity, gorzej jest z krystalami z tyloma, ile ja mam, bo jedyne mi dał kolega przed odejściem z serwa. No i ten. Pamiętajcie, że wbijamy ten. Polećcie mnie swoim znajomym. Jeszcze złowię dosłownie jedną rybkę i idziemy do mojej bazy, wszystko odłożyć, może nawet przepalić już. I będziemy się żegnać chyba. Będę wam życzyć dobranoc, bo to już 22:30 godzina. Jest. Ja chcę znaleźć takiego creeperka. Co jest? Ile to zabrało? Kurczę no. Słabo trochę. Szybko.
Okej. Teraz. Jeden zginął. Dziękuję. Dobra, już wracam do bazy, bo to już jest noc, a ja mam na federze po prostu takie coś odpalone, że widzę ciągle dzień, ale tak naprawdę jest noc i ten będzie... I w prawdziwym życiu teraz jest w sumie noc. Jak już tyle wykopałem tego? No tak, zapomniałem o siłkach. Słabo. No. No i Sigemka. Sigma. Jeszcze was oprowadzę delikatnie tutaj. Tutaj jest takie... Czekajcie, tutaj sobie ustawię moja baza. Tutaj będzie takie coś. To się pomniejsza, z tego co widzę. Tu będą rzeczy wyłowione i z mobów. A to sobie odłożę tu. To sobie to wsadzę i tu. A słyszałem o czymś takim, że jak zamienię w blok, to będzie szybciej przepalać. Ja potrzebuję piorunochronu. P, I, O, E, P, I, Okej. Powinienem jeszcze móc stworzyć piorunochron. O! Genialnie.
Ale ja potrzebuję czterech. Widzowie, wiem, że to trochę się przedłuża, to no koniec, ale po prostu. O, ja potrzebuję jeszcze czegoś. Cztery. Chrystem się. Jeden mi nie jest potrzebny. Okej. No, przepraszam, że to mało baterii.
Pokazać. Na tym drzewie to drewno macie dwa i pół drzewa i to nie wiem.